Cześć! Witajcie w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj będę pokazywać Wam książki, które jak do tej pory okazały się najlepszymi książkami w tym roku. A jako że mam akurat połowę roku, no to taki film wydał mi się dość dobrym pomysłem. Mam tutaj dziewięć książek, które jakby chciałam tutaj umieścić. Cztery z nich mam fizycznie, cztery, pięć, pięciu z nich nie mam niestety. Zaraz się tu po, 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 jak to powiedzieć, zaraz powyrzucam to wszystko, bo mam mm, zapisane te książki tutaj i nie chcę y, o żadnej zapomnieć, więc muszę mieć taką podpowiedź trochę. Mm, co powiedzieć? Nie wszystkie książki y, pamiętam doskonale, natomiast wiem, że wywarły na mnie bardzo duże wrażenie, więc chyba zacznijmy. Pierwszą książkę, jaką słuchałam w audiobooku po rosyjsku, jest Marina mm, Carlosa Ruiza Zafona, czyli mamy tam klimat Barcelony, którą ja bardzo chcę odwiedzić, bo w Barcelonie jest mnóstwo mm, dzieł Gaudiego, którego ja uwielbiam, odkąd pisałam moją pracę magisterską, a dokładnie odkąd tłumaczyłam blog o architekturze, więc tego jestem bardzo ciekawa. No i ta historia przenosi nas w lata dwudzieste, w lata dwudzieste, lata osiemdziesiąte dwudziestego wieku. I właśnie ta Barcelona jest taka tajemnicza. Mamy tam głównego bohatera Oskara, który poznaje Marinę i całą jej rodzinę, czyli ojca, który jest choro-, wydaje się chorowity. Natomiast koniec książki pokazuje nam coś zupełnie odwrotnego. Nie będę zdradzać, no ale generalnie Oskar z Mariną się zaprzyjaźniają i przeżywają dużo przygód, z czego jedna z nich mm, przenosi ich w taki tajemniczy dosyć świat, bo odkrywają pewną tajemnicę pewnej kobiety, która mm, chodzi na grób swojego męża. No i odkrywają taką tajemnicę e, rodem z jakby z Frankensteina, e, takich dziewiętnastowiecznych thrillerów, taka dosyć mroczna tajemnica. E, natomiast Marina bardzo mi się podobała e, i chcę się zapoznać też z innymi książkami tego autora. Niestety wiem, że zmarł i więcej książek nie napisze, natomiast ta książka, którą czytałam, na pewno zachęciła mnie do dalszego poznawania się z tym autorem. Kolejną książkę mam tutaj i jest to I również czytana po rosyjsku książka Rebeka, Rebeka napisana przez Daphne du Maurier. Moja ulubiona książka chyba tej autorki, bo czytałam i moją kuzynkę Rachelę, i jeszcze Ptaki, i te inne opowiadania. Natomiast Rebeka najbardziej oddaje ten klimat. Jak zwykle jakiś rachunek mi wypadł z książek. Ja w ogóle chyba jestem taką osobą, która przechowuje te rachunki w książkach. Nie wiem po co, natomiast zawsze są pod ręką. Może mam takie plany, żeby oddać te książki <laughs> kiedyś. Natomiast mamy tutaj młodą dziewczynę, której imienia nie znamy, co jest ciekawym zabiegiem autorki. No i ona poznaje bogatego wdowca, Maksima. No i zakochuje się w nim i on w niej. No i mają takie szczęśliwe momenty, do, y, szczęśliwe chwile do momentu, mm, aż nie pojadą do Manderley, czyli do tej rodzinnej posiadłości właśnie naszego Maksima. No i tam okazuje się, że ten Maksim wcale nie jest taki cudowny i że tak naprawdę te, ta atmosfera Manderley na niego źle wpływa. No i e, cały czas ta młoda żona jest w cieniu tej zmarłej jakby Rebeki, naszej tytułowej bohaterki, którą, która jest moją ulubioną postacią w tej książce, chociaż się tu nie pojawia. Natomiast y, uwielbiam właśnie tą Rebekę i myślę, że dlatego też ta książka jest jedną z moich ulubionych. No i, i tak naprawdę cały czas ta Rebeka pojawia się w tej książce. Yy, wszyscy mówią o niej, natomiast nie wszyscy, nie wszyscy lubili tą Rebekę. Yy, ja polubiłam. <laughs> No ale to jest właśnie druga książka z mojej listy książek, która mi się naprawdę podobała. I nie wiem, czy będę tak długo o nich mówić, bo też właśnie nie wszystko pamiętam z tych książek. Natomiast tutaj pamiętam właśnie ten klimat mroczny, taki stary angielski dom, który, który naprawdę cudownie, cudownie na mnie wrażenie wywarł. I jeszcze to wydanie, które zawsze od długiego czasu chciałam mieć, nie mogłam znaleźć, no i że, że pojawiła się niedawno księgarnia z książkami właśnie po rosyjsku, po ukraińsku, no to mogłam ją w dobrej cenie zakupić. Co dalej? Bo chyba przejdę już do kolejnej książki. Dalej mam Dżentelmena w Moskwie. Długo czekałam, żeby przeczytać tę książkę, bo długo zbierałam się, żeby ją kupić. W końcu ją znalazłam i okazało się, że to jest właśnie taka książka, którą, która jest cudowna. Mamy tutaj e, Aleksandra Rostowa. Aleksandra? Hrabiego Rostowa. On się chyba Aleksander.
nazywał. Tak, Aleksander Ilicz Rostow, który napisał jeden wiersz, który zmienił wszystko i został jakby zesłany, jeżeli można tak powiedzieć, do aresztu domowego i zamienił swój taki luksusowy apartament trzypokojowy albo dwupokojowy na klitkę na poddaszu. No i tutaj różne takie jakby historie przychodzą. Cały czas siedzi w hotelu Metropol, w którym jest w tym areszcie całe swoje życie. Natomiast pokazuje nam ta książka bardzo fajny motyw, że tak naprawdę e, największe bogactwo, jakie mamy my wszyscy ogólnie, to jest to bogactwo, które każdy ma w sobie. Czyli tak naprawdę nieważne, co się dzieje na zewnątrz, tak naprawdę całe bogactwo zawsze nosisz w sobie. Więc z tego powodu ta książka y, jest tą książką, którą naprawdę pokochałam. Y, Jest cudowna, dużo mam tutaj, no nie dużo, ale sporo mam pozaznaczonych momentów w tej książce, które do tej pory y, jakoś tam wspominam i które do tej pory mam w pamięci, więc ta książka to jest taka książka właśnie z tego roku, którą na pewno będę polecać, bo naprawdę warto zapoznać się z historią Aleksandra Rostowa. Dalej mam mm, książkę młodzieżówkę. Natomiast w tym roku ona taki boom zrobiła, nie wiedziałam dlaczego, teraz już wiem, bo ją przeczytałam. Jest to Z tej strony Sam, czyli historia opowiadająca nam o utracie i o poradzeniu sobie z tą stratą ukochanej osoby. Mamy tutaj Julię i Sama. Julia jest zrozpaczona po śmierci swojego chłopaka, no i nie może sobie z nią poradzić. Przegląda tam, wyrzuca jakieś rzeczy, pamiątki z nim związane i przegląda y, chyba album szkolny, z tego co pamiętam na początku. No i stwierdza, że no nie może sobie bez niego poradzić, więc chce do niego zadzwonić i usłyszeć jakby jego głos na mm, tej skrzynce pocztowej, nie wiem jak to się nazywa. Chyba skrzynka głosowa. Chce jego głos usłyszeć. No i okazuje się, że ona jakby nie dodzwania się do niego i zaczynają rozmawiać i dowiadujemy się, że on pomaga jej przetrawić jego stratę, natomiast ona też mu pomaga odejść z tak naprawdę z takiego niebytu trochę. Bardzo urocza książka, bardzo się spłakałam na tej książce i naprawdę uważam, że jest to bardzo dobrze napisana młodzieżówka, która naprawdę uświadamia nam bardzo dużo rzeczy. Kolejna książka to już piąta książka i to jest książka do której nie mogę się doczekać filmu, bo wiem, że wychodzi. Jest to Cuban Girl's Guide to Tea and Tomorrow. Książka, która nie ma polskiego jakby tytułu, a szkoda, bo mo- mogliby coś wymyśleć. Natomiast jest to książka, która pokazuje, że miłość nie zawsze jest częścią planu, który chcemy przeżyć. Mamy tutaj naszą główną bohaterkę, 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 która e, przeżywa bardzo trudne chwile w Miami. No i jakby jej rodzina wysyła ją do rodziny, w, która znajduje się w Anglii. I tam ona e, odnajduje siebie, odnajduje miłość właśnie w tym małym miasteczku, do którego wcale nie chciała mieszkać, na, e, je, wyjeżdżać. Na początku jest bardzo sceptycznie do tego nastawiona, natomiast e, po jakimś czasie ona uświadamia sobie, że tak naprawdę to jest to, czego potrzebowała. Bo tak naprawdę ta, to, to małe miasteczko w Anglii daje jej dużo szczęścia, no i pomaga sobie, pomaga jej w utracie i w takich wielu innych sprawach. Kolejna książka jest to klasyk. No i mówiłam, że spadnie, zaraz się pojawię z powrotem. Jest to klasyk. Książka, której nie spodziewałam się przeczytać, natomiast zobaczyłam, że nie jest długa i stwierdziłam, dobrze, dam jej y, szansę. I jest to Śniadanie u Tiffany'ego. Jest to historia mm, o Holly, która jest odważną i łamiącą reguły y, młodą kobietą, y, która, mm, która, która pracuje jako panna do towarzystwa. No i tak naprawdę bardzo ciekawie jest napisana ta książka, bo ona jest napisana jakby z perspektywy autora, który opisuje jakby jego historię, która miała miejsce jakby naprawdę. Nie wiem, czy miała miejsce naprawdę. Natomiast bardzo fajnie jest napisana i bardzo fajnie pokazuje nam właśnie tą wiecznie podróżującą Holly, która tak naprawdę próbuje odnaleźć swoje miejsce na świecie, na ziemi, ale nie może tego zrobić, ponieważ ona wiecznie ucieka od problemów. Kiedy jakiś problem się pojawia, ona mm, jakby postanawia zabrać swoje ma- manatki i pójść dalej. Dlatego też odchodzi od swojej rodziny, dlatego też właśnie z Nowego Jorku ucieka i, i, i dlatego też do Nowego Jorku przyjechała. Także bardzo fajna historia. Niby ma pięćdziesiąt, zaraz powiem, ile moje wydanie ma. Mm.
osiemdziesiąt siedem stron, natomiast bardzo dobrze skondensowana historia młodej bohaterki. Filmu jeszcze nie oglądałam, chociaż mówiłam, chociaż nie wiem, czy mówiłam tutaj, czy w, na Instagramie, że na pewno obejrzę film. Natomiast do tej pory go jeszcze nie obejrzałam i nie wiem, kiedy to zrobię, natomiast planuję, ale ta książka wywarła na mnie tak dobre wrażenie, że boję się zacząć filmu, bo boję się, że reżyser, czyli Blake Edwards, nie przekazał tego tak, jak ja bym chciała i tak, jak ja sobie wyobrażałam tę historię. Chociaż wiem, że tak naprawdę historia Śniadania u Tiffany'ego to jest taki klasyk i książkowy, i filmowy. I Audrey Hepburn, która tu zagrała, właśnie chyba na tej roli się wybiła. Także świetna książka i taki, taka jedna z lepszych, które przeczytałam właśnie w tym roku. Chociaż nie wiem, czy to można uznać za całą książkę, czy za opowiadanie. Nie wiem, czy jest jakaś różnica. Kolejna książka to jest dla mnie nowość, bo nigdy wcześniej nie sięgałam po ten gatunek, a jest to po, poezja i wiersze Siergieja Jesienina. Mam, mam tutaj zbiór opowiadań Ispowiedź chuligana, czyli spowiedź chuligana. Są to naprawdę bardzo przepiękne wiersze. Pokazane są jakby, jest pokazanych kilka faz naszego poety, bo pokazuje tutaj na początku taką miłość do ojczyzny, miłość do miejsca, w którym się urodził, bo on pochodził z małej, z małej wsi. Właśnie tam jest pokazana miłość. Potem jest pokazane takie zatracenie trochę w wielkim mieście, bo gdy przyjechał już do Moskwy, to zatracił się trochę w tym świecie, nie chciał już wracać do rodziny, więc tak. Potem zakochany mężczyzna, który, który tutaj się przedstawia nam na wielu, wielu, wielu wierszach, wielu poematach, pokazuje nam, jak jest, jak on kocha, jak to jest być kochanym. Tam też są na przykład pokazane wiersze, gdzie ma złamane serce, więc takie fazy. No i kończąca faza, przez którą myślę, że Jesienin był dlatego zakazanym poetą, bo jest pokazana mm, taka utrata wiary. Teraz ktoś będzie kosił. Dobra, skończę jeszcze te dwie książki szybko. Natomiast jest pokazana taka mm, jakby utrata wiary w państwo, bo państwo zmienia się z takiego religijnego państwa, w które on jakby wierzył, bo on jest takim religijnym człowiekiem, no i w państwo, które jest państwem, któremu nie odpowiada. Więc bardzo ciekawa książka, poezja, zbiór, tomik.
I chyba mam ochotę zapoznać się z innymi poetami, także jeżeli macie jakiegoś fajnego poetę, to dajcie znać w komentarzach. No i zostały nam jeszcze dwie książki. Pierwsza z nich to Blisko domu Erskina Caldwella. Czytałam to na majówce i zakochałam się w tej książce, bo tematyka jest bardzo ważna, uważam. I, i fajne jest to, że Erskine Caldwell nie bał się pokazać tej tematyki, bo mamy tutaj jakby zetknięcie się dwóch światów, czyli białego i ciemnego proletariatu. Ja już o tej książce chyba mówiłam nawet w poprzednim filmie, ale jeszcze opowiem, że jest to historia o pewnym szczęściarzu, który wychodzi za mąż, nie, żeni się z pewną bogatą wdówką. No i ma również kochankę, tylko ta kochanka to jest służąca jakby służka tej żony. No i ta żona odgrywa ten romans, no i rozwodzi się z tym naszym szczęściarzem. Rozwodzi się z tym szczęściarzem, no i sprawia, chce sprowadzić piekło jakby na tą dziewczynę biedną, która po prostu chce odnaleźć swoje szczęście, ale nie może, bo jest mulatką. No i tam z powodu tego ginie narzeczony tej mulatki, z powodu tej zemsty kobiety. No i, i tak naprawdę ta kobieta musi uciekać. I koniec końców oni, ta właśnie ten szczęściarz z tą, z tą jakby wdówką się ze sobą schodzą. Dziwna sytuacja, natomiast cała ta historia jest pięknie przekazana i pięknie pokazana jest też yy, właśnie ta historia yy, tego, jak osoby o ciemnym kolorze skóry nie mogą sobie poradzić jakby w życiu, w tamtych czasach, bo to się dzieje już lata temu. No i ostatnia książka to jest książka, którą skończyłam na dniach. Jest to książka, do której miałam już podejście kilka lat temu, ale nie skończyłam i cieszę się, że w końcu ją skończyłam, także bardzo dziękuję mojej siostrze, która mi pomogła ukończyć tę książkę. Jest to książka Człowiek, który czytał umarłych. Niezwykle ciekawa książka. Jest to trochę non-fiction połączone z fikcją, bo jest to książka o trzynastowiecznym Song Chi, który stworzył jakby podwaliny medycyny sądowej. Jest to taka swoista y, biografia, ponieważ mamy tam też kryminał, trochę wymyślonych historii, natomiast taka główna, główna oś i taki, ta, taki korzeń książki jest to biografia i jest to wszystko oparte na faktach i autor naprawdę świetnie przekazał nam tą historię, bo mamy tutaj właśnie trzynastowiecznego, trzynastowiecznego, trzynastowieczne Chiny, które, gdzie pokazany jest jakby Song Chi, który chce spełniać się jako lekarz i, i, i medycynę chce studiować, natomiast pewne sploty sytuacji nie pozwalają mu tego robić.
No i cała książka jest pokazana, jak on sobie z tym radzi i jak w końcu y, książki odnajduje właśnie ten sukces, który, który w końcu do niego przychodzi i, i tak naprawdę można dziękować losowi, że tak to się potoczyło, a nie inaczej. Dałam tej książce najmniej gwiazdek z tych wszystkich, które tutaj czyta, pokazywałam, ponieważ motyw kryminalny w tej książce był dość łatwy do rozgryzienia, bo tak naprawdę od samego początku można było się dowiedzieć, że właśnie z bohaterem, który okazał się tym złym, jest coś nie tak i, i, i że coś dalej z nim będzie. Natomiast ogólnie taki był mój, takie było moje zestawienie tych dziewięciu książek. No i co? Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Dajcie znać w komentarzach właśnie jakieś może poezje, ale dajcie też znać w komentarzach, jakie są wasze książki, które wam się spodobały w tym półroczu. Także dzięki za obejrzenie filmu. Do zobaczenia w kolejnych. Cześć!